Miesiąc lipiec roku dwa tysiące trzynastego to data wejścia w życie na terenie wszystkich gmin naszego kraju przepisów znowelizowanej ustawy o utrzymaniu czystości i porządku. Dokument ten wprowadza jednolite rozwiązania organizacyjne w zakresie gospodarki odpadami i nakłada na samorządy szereg obowiązków w tym zakresie.
Jest mi niezwykle przyjemnie spotkać się z Państwem dzisiaj tutaj i dziękuję za tą możliwość zaprezentowania tego, co do tej pory zespół, który został powołany w gminie, mógł wypracować. Jesteśmy bardzo zaawansowani z pracami, które powinniśmy do tego etapu już wykonać. Mamy pakiet uchwał związanych z wprowadzeniem w życie nowego regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Starachowice. Mamy również sam regulamin, który był poddany konsultacjom społecznym w ostatnim czasie. Jest również zaopiniowany pozytywnie przez Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego. Naszym naczelnym celem przy tworzeniu zarówno tych uchwał, jak i tego regulaminu, jak i zrębu całego nowego systemu, który będzie u nas funkcjonował, było zachowanie jak najniższej stawki opłat dla mieszkańca przy jednocześnie spełnieniu wszystkich założeń aktu prawnego, jak jest znowelizowa- jakim jest znowelizowana ustawa o utrzymaniu czystości i porządku na terenie naszego kraju. To wyzwanie stoi w tym momencie przed wszystkimi gminami na terenie Polski. Ta bazowa data, lipiec przyszłego roku, jest tym progiem, który no, musimy się w nim zmieścić i musimy się z nim zmieścić w sposób bardzo taki, powiedziałbym, mądry i racjonalny. Nasza propozycja zmierza ku temu, żeby utrzymać pewien status na terenie miasta tych rozwiązań, to znaczy chcemy zwiększyć zakres usług dla mieszkańca przy, tak jak powiedziałem pierwotnie, nie zmienionej lub w zmienionej w minimalnym stopniu stawce opłat. Natomiast z informacji, które do nas dobiegają z terenu całego kraju, z konsultacji, które przeprowadzamy z gminami, nie tylko z terenu województwa, ale tak jak mówię, z całego kraju, jest to bardzo trudny problem i stawki opłat w niektórych gminach wzrosną wielokrotnie w porównaniu do tego, co mają. Z jednej strony Ciekawa rzecz, można wpro- spróbować wprowadzić do systemu na początku masę rozwiązań, kompleksowość rozwiązań, co skutkuje potężnym zwiększeniem statki, stawki lub spróbować ten sam problem podejść racjonalnie, zacząć od pewnego pułapu, a nie jest ten, nie jest ten system systemem, że tak powiem, stabilnym, czyli jak już coś wprowadzimy, jest to na stałe. Nie, on, on będzie podlegał cały czas zmianom, on będzie podlegał cały czas, y, y, będzie ewoluował i będziemy dążyli do tego, żeby go udoskonalać w następnych latach. Mieliśmy okazję przez te kilka miesięcy od początku tego roku konsultować się z różnymi gminami. Bardzo dużo gmin z Polski przyjeżdża do nas od Poznania, Gdańska, Wejherowa, Lublina czy Tarnowa, poprzez mniejsze gminy. Wymieniamy doświadczenia. My uczyliśmy ich pewnych rzeczy, które już na przełomie tych ostatnich ośmiu lat dopracowaliśmy tutaj w Starachowicach. Uczyliśmy się również od nich wielu rzeczy, czy korzystaliśmy z wielu pomysłów, które, że tak powiem, świeże głowy potrafią wprowadzić przy interpretacji przepisów ustawy. Ale może jeszcze parę słów na ten temat powie koleżanka. Proszę bardzo.
Ja może tylko podkreślę jedną rzecz. Obligatoryjnie do końca tego roku Rada Gminy musi podjąć pięć uchwał. Te projekty uchwał zostały złożone, będą dyskutowane na najbliższej sesji. Naszym głównym założeniem dostosowania systemu, który u nas w Starachowicach funkcjonuje od dwa tysiące trzeciego roku, do nowych uregulowań znowelizowanej ustawy o utrzymaniu czystości porządku w gminach. W tym wszystkim chodziło nam o to, żeby utrzymać system i metody, które w tej chwili na, utrzymać na tyle, na ile można, które w tej chwili obowiązują. Więc przygotowywując te pakiety ustaw, założeniem naszym głównym było przejęcie, wciągnięcie do systemu wyłącznie nieruchomości zamieszkałych, czyli tak jak to jest w tej chwili u nas w Starachowicach, bo ustawa daje możliwość przejęcia do systemu również nieruchomości niezamieszkałych. Uważam, że przy takim założeniu wejście w nowe uregulowania prawne jest no, słusznym założeniem, a system z biegiem lat możemy modyfikować i dostosowywać, przejmując kolejne nieruchomości.
Generalnie chodzi tu o kwestię związaną z tym, że chcielibyśmy system zachować w takiej konfiguracji, jak jest obecnie. Nie przejmować do obsługi jako miasto tak zwanych gospodarstw niezamieszkałych. Pod tym szyldem kryją się firmy, sklepy, sklepiki na terenie miasta. Chcieli, chcielibyśmy, aby przetarg, który musimy przeprowadzić, był w jakiś sposób porównywalny z przetargiem, który prowadziliśmy i to daje też szansę na no, utrzymanie w miarę na takim podobnym do obecnego poziomie stawki według naszych analiz, naszej wiedzy, naszych spotkań. Natomiast wprowadzenie do tego systemu, a pojawił się taki projekt uchwały tu zgłoszony przez grupę radnych, spowoduje, że być może będzie lepiej niektórym zarządcom dużych, dużych bloków, spółdzielni mieszkaniowej, kierownictwo zyska, natomiast niekoniecznie zyskają obywatele, bo jak prowadzimy te firmy, może dojść do tego, że ta stawka wzrośnie i dziś już o tym informujemy też opinię publiczną w sposób taki jasny. Nasze wyliczenia o tym mówią, my uważamy, że tak będzie. Natomiast no, państwo radni podnoszą tam inne argumenty, no, chcą wprowadzenie do systemu yy, no, tych gospodarstw niezamieszkałych, bo tak się mówi w ustawie, ale mówiąc wprost, chodzi tu o sklepy, sklepiki, przedsiębiorców. To, że ktoś dziś nie ma podpisanej umowy, że udało mu się tam tą umowę jeszcze nie podpisać, to nie znaczy, że no, tak będzie zawsze. No, na pewno możemy to jakby jeszcze doprecyzować, czy też no, bardziej się domagać częstszymi kontrolami. Na pewno wprowadzenie nowego systemu będzie do tego prowadziło. Tam pojawi się jakby nowe rozwiązanie dzisiaj niespotykane, to jest złożenie deklaracji, którą musimy też wprowadzić stosowną uchwałą. No i od tego zależy, naszym zdaniem, czy mieszkańcy będą płacić w sposób porównywalny, czy też ta opłata wzrośnie. No ale jak wiadomo, nie jest to upoważnienie prezydenta, organu wykonawczego, jest to uprawnienie organu stanowiącego. W tym przypadku jest to Rada Miejska. Mam nadzieję, że tym razem wszyscy radni w sposób właściwy te nasze wnioski zrozumią, że nie będą rozumieć co innego i nie zrobią co innego. No, no to tylko o tyle mogę dzisiaj apelować, bo jest jeszcze odpowiedni czas. Także tyle w tym zakresie. Natomiast pojawiły się też ostatnie uwagi, a nie lubię niedokończonych spraw, że państwo radni mieli za mało informacji i dlatego nie podjęli decyzji. I wrócę tu do kwestii dotyczących przekazania zadań komunalnych, komunalnych do Miejskiego Centrum Rekreacji i Wypoczynku. Otóż informacja dotycząca planowego rozszerzenia działalności jednostki została przekazana radnym Rady Miejskiej w dniu dziesiątego, szesnastego października. Więc na pewno na sesji taką wiedzą dysponowali, na pewno jak czegoś nie rozumieli, mogli pytać, więc no, trzeba trochę takiej odwagi cywilnej. Jak się powiedziało nie, to trzeba za to wziąć jakąś odpowiedzialność. Także to musiałem jeszcze, będąc przy głosie, wyjaśnić, ale wracając teraz do kwestii gospodarki odpadami, czy macie Państwo jakieś pytania?
Ja mam, panie naczelniku, tak słyszę, że, że, że prowadzicie konsultacje z innymi gminami, obserwujecie stawki w Polsce.
Prezes ma, proszę.
O ile te stawki mogą wzrosnąć konkretnie, jeżeli chodzi o gminę Starachowice, pewnie takie analizy wstępne, mówię bardzo wstępne prowadzicie i no ta stawka jest teraz w okolicach sześciu złotych, ile może być od pierwszego lipca?
Pytanie bardzo trudne i takie pytanie, na które nikt nie potrafi odpowiedzieć. Tak naprawdę w chwili obecnej z naszych wyliczeń, z naszych przymiarek, mówię, będziemy mogli oscylować przy stawce, która obowiązuje mniej więcej na terenie Starachowic. Ale to wszystko rzeczywiście zweryfikuje sam proces przetargowy, rozstrzygnięcie przetargu i w tym przetargu uzyskana kwota. Czyli naprawdę co nas czeka po nowym roku, to z jednej strony rozstrzygnięcia na zasadzie, na ile będzie rozbudowany system i co będzie wchodziło w skład tego systemu, czyli rozstrzygnięcia przez, tak jak powiedział przed chwilą pan prezydent, przez radnych. I druga sprawa to jest zorganizowanie przetargu, przeprowadzenie go skutecznie i wyłonienie wykonawcy, jak również kwoty, która będzie obowiązywała w przeliczeniu na jednego mieszkańca naszego miasta.
Ale są takie gminy, bo też słyszałem wypowiedzi, gdzie ta stawka za wywóz nieczystości komunalnych wzrosła o kilkaset procent.
Wzrosła bardzo wysoko. Są gminy duże, które oscylują przy stawce w granicach dwudziestu złotych od osoby. Są gminy, to znaczy to jest, to jest też jeszcze taka kwestia, którą trzeba by rozgraniczyć, bo mówienie o pieniądzach przy sytuacjach nieporównywalnych jest takim troszeczkę nadużyciem. Wszystko zależy od tego, jak włodarze danej gminy, czy jak radni w danej gminie zadecydują przede wszystkim. Czy liczymy od powierzchni mieszkania, czy liczymy od zużytej wody, czy liczymy od osoby, czy liczymy jeszcze ten czwarty sposób ryczałtowo od gospodarstwa. To wszystko powoduje, że stawki nie zawsze są porównywalne. Natomiast mamy już informacje tego typu, że w niektórych miastach, nawet w niedalekiej okolicy Starachowic, stawka będzie oscylowała w granicach piętnaście szesnaście złotych, grubo powyżej dziesięciu złotych od osoby.
A jakie są przyczyny?
Oni wchodzą. Oni nie mieli takiego rozwiązania jak u nas. My jesteśmy ewenementem w skali kraju, bo tylko osiemnaście gmin w Polsce, przy czym my byliśmy chyba miastem największym w całej Polsce, wprowadziło wcześniej referen- poprzez referendum ten podatek śmieciowy. My jesteśmy jak gdyby na innym etapie troszeczkę, chociażby z tego powodu, że mamy całkowite rozeznanie, jaką bazą płatników, czyli mieszkańców miasta dysponujemy, jak to się kształtuje ilość odpadów przez lata, jak wygląda ten proces, więc mamy troszeczkę inne rozeznanie. Oni są na początku tej drogi, dopiero po tym jak rozstrzygną przetargi, dopiero po tym jak spłyną do nich deklaracje, będą mogli pewne rzeczy analizować czy wprowadzać w sposób taki miarodajny.
Nasz pomysł jest taki, jaki był, czyli płacimy od głowy.
Tak, myślę, że nie ma co psuć tego, co przez parę lat wypracowywaliśmy.
To może inaczej. Wspomniał Pan o pomyśle radnych, którzy chcieliby włączyć do tego systemu te nieruchomości niezamieszkałe. Jakby to się odbiło na tej stawce, o ile ona mogłaby wtedy wzrosnąć? Bo wspomniał Pan, że, że jakieś tam szacunki też prowadziliście.
Panie redaktor, nie mogę w sposób, że tak powiem, w tym momencie świadomy powiedzieć, o ile by to mogło wzrosnąć. Mam odczucie i poparte może troszeczkę wiedzą w tym zakresie, że na pewno by wzrosło. Teoretycznie system musi być samobilansujący się, czyli wpływy od mieszkańców muszą pokrywać wszystkie wydatki. Ale im większy pakiet usług zaserwujemy mieszkańcom, tym myślę, że te wpływy będą musiały być wyższe. Dlatego,
Ale i większe koszty obsługi. No, pojawia nam się cała paleta przedsiębiorstw.
no oczywiście,
Mamy doświadczenie w obsłudze mieszkańców od głowy. Tu mamy da-, bazę danych, mamy wiedzę i tak dalej. Wprowadzamy, załóżmy, ten pakiet proponowany przez radnych. Pojawia nam się jakby taki pakiet yy, z innego przedziału, dla nas nieznanego. Więc jakby zbadanie, doprecyzowanie. No, wymaga też pracy ludzi, to kosztuje. Wymaga sprzętu, to kosztuje. I my na tym pierwszym etapie, pierwsze trzy lata, nie chcielibyśmy, żeby właśnie mieszkańcom, bo nagle no co się może okazać, w przetargu wyjdzie kwota, strzelam, no chociażby dwukrotna jak mamy obecnie. I wtedy kto weźmie za to odpowiedzialność w momencie takim, gdzie pojawią się przedsiębiorcy? Jak to zrozumią zwykli mieszkańcy? Nie zrozumią tego. On płacił sześć złotych, a dzisiaj będzie płacił dwanaście. Więc chcemy, żeby system był czytelny, żeby na porównywalnych próbach zrobić ten przetarg, nie wprowadzać. No bo dziś w czym jest problem? No dziś firma, sklep na szlakowisku, znajdujący się pod budynkiem, na parterze, ma obowiązek mieć umowę z firmą, która wywozi odpady. I on w nowym systemie, naszym zdaniem, dalej powinien mieć taką umowę i powinien dalej w ten sposób regulować swoje zależności, umawiając się z kimś, kto mu to odbiera, nie? Tu wchodzimy znowu w obszary kontroli tego wszystkiego, bo jak wejdziemy w to, również wchodzimy w obszar dużych przedsiębiorstw ty-, typu M A N, typu Constar, typu szpital. My w-, na razie nie chcielibyśmy na tym etapie, chcielibyśmy ten czas pierwszych trzech lat poświęcić na realizację ustawy w nowych przepisach z obsługą tylko mieszkańców, licząc im od głowy.
No dobrze, a co z tymi przedsiębiorcami, którzy nie będą mieli takowych umów? Bo dzisiaj mają takich umów.
I czego nie będą mieli? M- muszą, muszą,
Bo dzisiaj słyszeli.
mają, to jest wymóg prawny.
muszą, to jest wymóg prawny. Do takich ludzi uda się jeszcze Straż Miejska.
No ale wiemy, jak wygląda dzisiaj to. Muszą, dzikie wysypiska lasach i inne.
Ale, ale dobrze. Ale, ale wie pani, ale to dzisiaj, dzisiaj
Ale to nie są...
No ale to tak jak z prawem jazdy, musisz je mieć, tak?
czyje, wysp, czy, czyje, wysyp, czyje dzikie wysypiska były w Starachowicach?
Jeździsz bez, no ale to chyba wpływ.
To nie obywateli Starachowic zatrzymywano pod cmentarzem, tylko obywateli sąsiedniej gminy, nie? Z Kałkowa gdzieś tam musieli to wszystko potem sprzątać i sprawdzać, czy z Wąchocka wcześniej. A dzisiaj będą mieli to samo w Wąchocku, więc im się nie będzie opłacić tych śmieci brać i wieźć, bo tam to dzisiaj mają jakieś opłaty od kubła, nie od kubła i wtedy się opłaci, żeby w tym kuble było mniej, bo wtedy się albo się później napełnił, to wtedy zapłaci się raz na trzy miesiące. Natomiast
No ale panie prezydencie, pan uważa, że problem dzikich wysypisk nie dotyczy Starachowic?
uważam, że dotyczy w sensie tych, że ludzie nie wszyscy to rozumieją i ludzie przywożą. Powiem, powiem pani prosty przykład. Przemieszczam się codziennie w okolicy, w okolicy chociażby P K S u. No i wyjeżdżam tam z P K S u, nagle się okazuje, że po prawej stronie na śmietniku jest około dwudziestu butelek po Red Bullu. No i to jest dzikie wysypisko. No i tak sobie myślę, kto by to tu przywiózł? No ale tak zobaczyłem, że tam dalej jest parking tirów, więc na pewno ktoś, kto długo jeździ, wzmacnia się tym napojem i w momencie uznał, że nie warto tego rzucać do kosza, zatrzymał się na poboczu, nie wiem w jaki sposób to wyrzucił na trawnik. No i to jest dzikie wysypisko. No, no, nad takim czymś to się nigdy nie zapanuje, no bo no, ten człowiek i tak płaci, nie płaci, no on ma taki nawyk. Normalnie to by wrzucił do reklamówki i do kosza, nie? No tego to, to, to na pewno, ale na pewno przyzna pani, że w momencie wprowadzenia systemu to ten problem nie dotyczy tak mieszkańców. Mieszkańcy Starachowic wiedzą, że czy on te śmieci wywiezie gdzieś tam, to i tak musi zapłacić te sześć czterdzieści dwa dzisiaj. Nie? Więc on już mówi, to co ja będę wywoził, wystawię przed domem i zabiorą. Ale na pewno, na pewno i u nas nie było tego problemu, i na pewno jednak no, jest jeszcze trochę niezrozumienia, trochę takiej, takiej, takiej zwykłej, no takiego małego
Tym bardziej, że zabierają każdą ilość.
No dobrze, no ale właśnie z firmami, czy to nie ma przełożenia na firmy?
cywilizacyjnego nawyku.
Że jeśli ja wiem, że ja zapłacę, to gdzie ja będę wywoził, czy, czy szukał sobie gdzieś tam?
Firmy, ale, ale to firma, to tak jest jak z wywozem nieczystości. Przychodzi pan, sprawdza, ile pa, pani wody zużyła, a ile pani wywiozła szamba. To samo będzie i z tym. Dzisiaj też się takie kontrole odbywają. To nie jest tak, jak niektórzy twierdzą, że to się nie dzieje. Firmy raczej, no ale zdarza się też jeden przypadek, że nagle gdzieś tam olej się dostał i coś się pojawiło w Kamiennej. No zawsze są nieuczciwi, no wszystkich nie opanujemy. No, no bo jak będzie ten ktoś, to też będzie miał normę, no to odwracamy sytuację. Obejmujemy również tego typu przedsiębiorców i on ma normę tam ileś, nie wiem, sto metrów sklep, to powinien mieć cztery pojemniki, tyle po ile. No a jak te pojemniki mu się będą zapełniać na okrągło i niekoniecznie śmieciami też komunalnymi, bo mówimy tu o odpadach komunalnych, bo często my odpady rozumiemy jako całość. To są odpady również, a to będzie to regulować i regulują to przepisy tak zwanych opłat produktowych, że ci, co na przykład w kartonach skądś przywożą, będą się musieli z tego rozliczać. Już się muszą rozliczać, A ten system to będzie jeszcze bardziej, że tak powiem, szczelny. I dlatego on nie będzie miał interesu, żeby te kartony oddać do y, kubła z komunalką, bo się w ten sposób nie rozliczy, z, że tak powiem, z, z tych poziomów odzysku. Bo każda z tych firm musi to robić. Także system generalnie powoduje, że jak on wejdzie w całym kraju, no to nie będzie celu wieźć z Kałkowa do nas, od nas do Kałkowa. Przedsiębiorca będzie się musiał rozliczać, no z komunalki, no to, no to, to, to no ile ta jego sprzedawczyni, bo to są właściwie te, te ścieki, te odpady, o tych mówimy. Natomiast inną grupą odpadów są odpady, no tak mówiąc krótko, produkcyjne, które te firmy według własnych rygorów i tak dalej odprowadzają. Także to nie jest tak, że no, na przykład w Manie powstaje ileś tam odpadów, w tym niebezpieczne tam jakieś lakiery, farby, pozostałości po tym, to oni dalej się tym będą zajmować. Oni, tu chodzi tylko o, o komunalkę.
Więc to jest bardzo cenna uwaga pana prezydenta. Czym innym jest na przykład opakowanie po chipsach, które ktoś zjadł w sklepie i zostawił w koszu na śmieci, a czym innym jest karton, w którym te chipsy zostały przywiezione. To są dwa zupełnie rodzaje, różne rodzaje odpadów. I my się mamy zajmować tym, co jest w koszu i tym, co jest z zamiecienia podłogi na przykład i tak dalej, a nie tym, jak było dostarczone.
I tak w jednym zdaniu na koniec ode mnie, czy w tym nowym regulaminie jakieś konkretne, takie drastyczne zmiany dla mieszkańców nastąpią?
Poza tym, że trzeba było zastosować przepisy, które wynikają z ustawy, jest to artykuł cztery, który mówi, co ma regulamin zawierać. Regulamin jest skonstruowany ściśle z wynikającymi i zapisanymi tam punktami. Jest to troszeczkę inna wersja niż poprzednio obowiązującego, który był bardzo szczegółowy. Tu natomiast nie wychodząc...
Ale co z tego wynika dla mieszkańca?
No to na przykład, że do tej pory nie składał deklaracji, a teraz musi wypełnić deklarację.
Znaczy, no ja już nie mówię o
To jest, to jest pochodna.
Ale,
obowiązkach,
Na przykład.
ale fizycznie właśnie o obowiązkach.
to, to, to nawet nie z samego regulaminu, bo regulamin to są zasady utrzymania czystości porządku
To
Ale, ale Małgosia, ale to, to na przykład, że mieliśmy frakcję suchą i mokrą.
na terenie gminy, natomiast to wynika z ustawy.
Teraz będziemy mieli rozbitą na poszczególne kolory, gdzie będziemy kładli szkło, karton i zmieszane.
No to teraz tak. Mhm. Plastiki.
Każdy mieszkaniec będzie miał taki pojemnik?
tak.
Każdy, tak.
No to jest istotna, to jest, to jest,
No to to jest konkretna informacja.
Każdy
to jest,
Tak.
mieszkaniec będzie miał worek indywidualny, ma
to
To znaczy mówimy o
pojemnik zbiorowy.
bardziej rozbudowana, bardziej rozbudowane, selektywne zbieranie odpadów.
mieszkańcach posesji indywidualnych.
Nie będą trafiać wszystkie tak zwane suche do jednego worka, tylko chcemy na frakcje.
Czy jedna, jedna rzecz jest taka, która nie jest drastyczna, ale jest obowiązkowo narzucona przez ustawodawcę, czyli pojemnik na odpady zmieszane na posesji zapewnia sobie właściciel posesji.
Papier.
Czyli nie tak jak w tej chwili, że firma Almax zaopatrzyła wszystkich w pojemniki na odpady komunalne zmieszane i te odpady są te, te czarne pojemniki, czyli dwieście czterdzieści tam i, i tysiąc sto te, które są na terenie miasta.
Komunalne zmieszane.
Tylko teraz właściciele posesji będą musieli sobie poprzez zakup, wydzierżawienie, jakąś inną formę zapewnić posiadanie tych pojemników. Jeżeli chodzi o odpady przeznaczone do zbierania surowców oddzielanych selektywnie. To będzie koszt systemu, zapewnia to miasto.
No i to już konkretnie.
Te pojemniki na te śmieci zmieszane będą jakieś zestandardyzowane, żeby nie wiem, pasowały do...
Tak.
Regulamin to bardzo jasno precyzuje. Jak mają?
A najbardziej polska norma, którą przywołujemy. Poważnie, no, są skodyfikowane.
A w przypadku wspólnot mieszkaniowych?
Nie, no bo to nie wszystkie pojemniki pasują do wszystkich samochodów, prawda?
No ale my podajemy tam cały katalog w regulaminie, jaki u nas powinien być stosowany po to, żeby potem w specyfikacji powiedzieć, że mają mieć śmieciarki przystosowane do obsługi K P jakiś tam, jakiś, jakiś tam.
Jakie muszą być?
No.
A w przypadku wspólnot mieszkaniowych?
W przypadku wspólnot mieszkaniowych obowiązuje to samo prawo jak każdego innego mieszkańca.
Dobrze, czyli wspólnota będzie się musiała zrzucić na taki pojemnik?
Tak, może sobie, może sobie go wydzierżawić od przedsiębiorcy, może go sobie kupić, może zrobić to w jakikolwiek inny sposób. Natomiast do takiej altany czy punktu gromadzenia odpadów będą dostarczone pojemniki do selektywnej zbiórki poprzez miasto. I jeszcze na jedno chciałbym zwrócić Państwa uwagę w tym momencie, że no przyjęcie tego pakietu tych uchwał, przyjęcie regulaminu pozwoli nam na taką jak gdyby pozycję wyjściową do przeprowadzenia e, dużej akcji edukacyjnej mieszkańców, bo już po prostu będziemy mieli o czym informować. Będziemy chcieli w najbliższych miesiącach dotrzeć z tą informacją do wszystkich mieszkańców, najczęściej za Państwa pośrednictwem, bo to też bardzo ważna forma, i będziemy chcieli, żeby każdy mieszkaniec tego miasta miał świadomość tego, co, jakie ma prawa, jakie ma obowiązki i ile go to będzie kosztowało.
Dziękujemy.
To dziękujemy. Nie, no nie będziemy pani jak nas jest troje.